Cześć, siemanko, w pierwszym odcinku z budowy NAJSOWIC. W dzisiejszym odcinku opowiem wam tak pokrótce, skąd te rzeczy mam i skąd to mam i skąd mam domek. A więc tak, to było przy portalu, to było przy portalu. No wiecie, jak jest rozbity portal, nie? No to tam właśnie były te bloki złota. Tego. No i dalej już się trochę pogubiłem, co mam mówić, bo już próbuję to nagrać setny raz, jak ja to robię. Ogólnie to mamy... O tam, o, widzicie? Mamy wioskę. Będziemy na pewno się tradować z villagerami. No, nie ma bata, już nie będziemy. Dobra, najpierw te szkielety szybko porozwalamy i zaraz będziemy brać się do roboty. Co jest? No, dobra, mniejsza to. No, lecimy szybko pozbierać te rzeczy i budujemy do końca już. A nie, proszę. Proszę nie. Miałem tarczę i mi obiłem tarczę. Cukrówki. Dobra, lecę szybko po drewno i będziemy kończyć nasz piękny domek. No. Dobra, chyba to. Teraz tak, to, nie, to. I to dobrze. Dobra, lecimy szybko pozbierać drewienko i kończymy domek budować i będzie dobrze. A serio, mam już tyle, ja już to robiłem, z 5 odcinków bym nagrał z tego. Z samego budowania domu, tylko że za każdym razem Przerwanie albo nagranie się przerywało, ale już chyba wiem dlaczego. No i tego. I mamy fajnego villagera tam w wiosce, który, zgadujcie, co sprzedaje. Znaczy węgiel wymienia za emeraldy. Widziałem tam węgiel, że jest, to zaraz pójdziemy po ten węgiel i ukradniemy go. Znaczy no, ukradniemy. Z nowicjusza zrobimy proszę. O, nie, no ja jestem nubkiem. Dobra, tu mamy drzewo, tu, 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 tu. Tu jest lawa, tam też jest lawa, dobra. Pasujemy. W sumie przydałoby się kordy zapisać, ale to tam mniejsza. Kordy to wiecie. Nie wiem, gdzie ja jestem. O, widzę już domek, to tam musimy zaraz się udać, tylko że... No moment. Ja muszę tutaj to nazbierać. Dobra, zbieramy tylko te i ja lecę. A łódeczkę weźmiemy później i będziemy tam polecimy ten węgiel. Tylko że już mi się kończy wszystko. Niestety. Drewienko się kończy. Dobra, lecimy. Co możemy sobie zjeść? Czemu by nie? I okej. Dobra. Tu jeszcze ma być to. A nie. O, już. O. Całe. Nice. Okej. A więc tak, tu jeszcze przyjmiemy to. Tu w ogóle będzie to ma być. Tu będzie to, tu, tu. Tu. <laughs> Okej, tu, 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 tu. To tu przyjmiemy. A tu powinno już być to drewno. Dobra. Już też poprawione. No nie. O. No. Teraz bardzo dobrze. To tu, to tu, to tu, to tu.
No. Dobra, bierzemy. A nie, tu mam słowo oświetlone. W sumie mam dirta, dobra, nieważne. Dobra, okej. A i tu. A, właśnie o tym mówię, że nieogarnięty jestem. No dobra, to już na bok niech będzie, tylko chodzi o to, że to będzie tak. To. No. To będzie to tak, tak, tak. No tutaj gdzie jest to, musi być to. Tu. Oj, przepraszam, że tyle się nie odzywałam, ale myślałam, że wywaliło mi nagrywanie. Ale teraz widzę, że jest ok i pająk mnie goni niestety. Dobra, okej, tu. Nie mam pochodni. Dobra, to lecimy po pochodnie. Może jeszcze spać pójdziemy? Dobra, dawać tego. Gdzie ten? No nie gadajcie. Panie zombie. Wie pan, że ja pana nie lubię. O Boże. No nie gadajcie, że jeszcze tu... Dobra, w sumie chodźcie. No i siekierka nam się skończyła. Dobra, lecimy szybko po siekierkę. Siekierka. Dobra, nieważne, to nie tu. A w sumie mam mieczyk, to czemu by nie? Nie mieczykiem. Czego on poszli? Poszedł.
O no nie! Dobra. Pokazać wam coś? Jak ile ja gram? A nie, dobra, to bo dopiero doszłem do serwera. Ale tego, jak to? Wcześniej to serio tak miałem wszystko. Dobra, sprawdźmy, dobra, to jest git. Dobra, bierzemy sobie żelazo. Patyki by się przydały. A dobra, w sumie nieważne. To jest nasz magazyn jakby coś. Ale tu będzie więcej skrzyń i każda skrzynia będzie do wyznaczonej rzeczy. Dobra, to wszystko przerabiamy. Bo nam tego trzeba masakrycznie dużo. Ojej. Okej. I teraz tak. Patyków sobie też zrobimy kilkanaście. Czemu by nie? Okej. Mamy 3 staki. Okej, dobra. Czyli robimy wszystko. Tak, tak, tak. Dobra, to mi nie wyjdzie nigdy. Dobra, wszystko po dwie robimy. Wszystko po dwie rzeczy robimy. Dobra, w sumie tyle wystarczy nam. Bo siekierki to jednak siekierki, nie? Dobra, kilof, kilof, to. Dobra, musimy teraz zrobić płotki. Okej, czyli tak. Tu tak, tu tak i tu tak. Robimy na razie tyle. Czemu by nie? Stawcie łapkę i subika. Będzie mi bardzo fajnie, przyjemnie. O, tarasik sobie zrobiliśmy. Pan mnie nie chce atakować, tak? No bo dobra, w sumie. Dawaj nić! Nie, nie dam nici niestety chyba. A w sumie... Dobra, zaraz polecimy jeszcze tam na wyprawę. Tylko szybko. Okej, dobra, tu jeszcze będę musiał... Tak, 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 to, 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 to. Okej. Tu, to, tu, to, tu, to. Rozwalamy to, to, to też. Chyba że... Gdzie jeszcze są? A tu jest ciekawe. Bang, bang.
O, już robię. To tutaj też będzie. Tak, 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 tak. O, i tu będzie wejście takie dziwaczne. Teraz nam trzeba takie... A, nawet za dużo jedno będzie. Okej, pęk, pęk. No i jak na razie... Albo inaczej jeszcze całkowicie. Dobra, psujemy to. To też, to też, to też, to też, to też psujemy, to też, to też. No, nasionko wyszło, no. Dobra. Dobra, robimy to. To jednak nie będzie takie jak tego. Dobra, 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 to tu, to tu. A tu, to tu. Co za geniusz. Dobra, tu będzie to. Tu będzie to. Tu będzie to, tu, tu. To tu, to tu. A i w ogóle widziałem, nie, ostatnio, że pod jednym filmikiem, i to jeszcze co najdziwniejsze, to z farminga, pod jednym filmikiem było 38 obejrzanych filmów. Znaczy no, 38 osób oglądało, bardzo fajnie. Bardzo się cieszę z tego. Dobra, lecimy szybko to odkładać. Ej, mamy węgiel, dobra, a nie, to jutro. <laughs> Dobra, to wszystko idzie tutaj. Na razie nie pytajcie, dlaczego to wszystko do jednego biorę, wkładam, ale na razie wiem, bo mam syf i w ogóle. Dobra, mam jakiś. Dobra, leci, płotek nam po co? A dobra, gdzieś tam przed domem się postawiło. O, tu postawimy. Niech stoi. W ogóle, a w sumie lecimy do wioski, czemu by nie? Tylko sobie to otworzę. A to polecimy, zobaczymy, co oni tu mają. Przydałby się węgiel, naprawdę było węgiel. I znalazłem takiego fajnego villagera, że zaraz wam pokażę go. Naprawdę. O, dobra, przyszedł. O, Arion Golem. Nieważne. Nie umiem tego wypowiedzieć. Siema, morda. Nie, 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 nie. No i nie. No i nie będzie się tradować teraz. A nie. <gasps> Co jest? A, dobra.
Teraz zwiększył ten. Powiększył swoją moc. Znaczy no teraz droższa jest. Dobra. To nie. Nie, nie chcesz się tradować? To nie. Nie, nie, nie będziemy tak rozmawiać. Dobra. O, siemano! Wiem, nie można się tradować. O, co ty na to? <laughs> Dobra. Dobrze, to powiedzieć. Idźmy. Ej, tutaj jeszcze chyba nie byłem. Może i byłem? Nie no, byłem. Właśnie, o tu jestem dobry. Tylko tutaj żelazna siekiera. Mam żelazo, tylko chodzi mi o... Ajajaj, ten mieczyk tak kusi mocno, że nie wiem właśnie, czy go nie kupić. Sobie weźmy w łapkę. O Jezu, przed ciemnością. Ej, a on... <laughs> Przecież nie umie nawet wyjść. A, okej. Dobra. Lecimy dalej. Uff, wiosna chata. No tu jest właśnie lepsze to, żeby netherite'owe rzeczy mieć. Naprawdę. Czego wy naprawdę... No właśnie. Ty. O nie. O nie. Dobra, to zaraz przelecimy tutaj. Jeszcze się potraduję chwilę i będę kończyć nagrywanie. W końcu wyszedł mi jakiś odcinek. O, tu jeszcze ma jedzonko, okej. Ja to jedzonko na razie nie po co mi. Tutaj jest jeszcze pillager, on chyba się modli. <laughs> Nie, nie chcesz? To nie. Ej, właśnie, może zobaczymy. O, już jestem głodna. Ej, stamtąd przyszedłem. Czujecie, tam byłem? Nie? I przyszedłem tutaj szybko, bo zobaczyłem. Właśnie to już jak trzeci raz nagrywam to. To właśnie mi tak wyszło, że aż... Ej, dobra, szybko jeszcze wykopiemy sobie drewno, żeby mieć. A to się u nas.
A jakby coś to odcinki... <gasps> Nie gadajcie! Jesteśmy chyba przy tym miejscu, co był ten. Albo drugi. No nie wiem. Ej, nie gadajcie. To to miejsce? Tak, to to miejsce. Tak, to to miejsce. No, tutaj byłem i nie wiem, co ja tu szukałem, ale... Szukałem czegoś. Rozumiecie? Poszedłem tam, o, zrobiłem takie kółeczko i... Przyszłem tutaj. Znaczy no, tam gdzie teraz się osiedliliśmy. No dobra, lecimy. O nie. I dobra, bo tu już dzień się kończy, to trzeba wracać. Co jest standard? Chłopaki. I dobra, ja sobie wezmę tak. 2, 4, no. O nie, rajdy. Tutaj jest rajd. Nie chcecie mnie atakować, nie? Ba. Dostałem szał. Ej, dobra, bo tu... A jeszcze ja nie ma to jak nie trafić, nie? No i dalej. No chłopie, bo dostaniesz takiego strzała. Dobrze, atakuj go. Jest sztandar, jest sztandar. Nie będziecie. Ty, no to skoro jest tutaj... Mam tutaj tych typków, to ich muszę gdzieś tutaj będzie baza. Dzień dobry, ja tylko przyszedłem, ja tu tylko sprzątam. Nie no weź, proszę. Nie, nie, nie.
Jest, nić mamy, jest! Tylko je! Ej, dobra. <laughs> Teraz musimy po tej górze wracać chyba. No, tak, bo tutaj jest to. Gdzie tego? Dobra, lecimy szybko jeszcze po ten. Po wungiel. Ty co to? A, tam jest lawa, no. Właśnie. Ale mam farta. Dobra. W sumie piasku myśmy mogli trochę zebrać sobie. Nie ma to jak kopać piasek. Dobra. Dobra. Dobra, idę szybko to tylko wykopać i koniec na dzisiaj, niestety. Dobra. Tam jest lawa lun, tam też jest lawa lun. Nie, tak tak naprawdę można zrobić go z lawalonem, ale wiem, że lawalun to nam się przyda bardzo. W końcu jak zdobędziemy elytrę, to będziemy penetrować tutaj cały teren. Dobra. Może nie umiem wejść po tym. Nie, proszę, zostawcie mnie, chłopaki. A dobra, węgiel jest tu. Szybko się kopiemy tutaj. Dobra. Ale dzisiaj długi będzie odcinek. Dobra, szybko psujemy ten węgiel i w następnym kolejnym odcinku będziemy pewnie... Nie wiem w sumie co będziemy robić, ale coś będziemy na pewno się wykminić, co będzie coś ciekawego do roboty zawsze jest. W Minecrafcie szczególnie. Dobra. Złowieszczy sztandar. Ej, dobra. Postawimy go koło domu. <gasps> Wiedźma! Ej, dobra, lecimy do wiedźmy szybko. Jeszcze. Szybko sobie podejmę jeszcze chlebka. I lecimy do wiedźmy. O kurczaczki. Nie no, musimy wiedźmę zabić.
Nie no, proszę, dajcie mi szybko. Chłopie. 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 Tylko żebym nie padł. Nie padnij, nie padnij, nie padnij. Nie, zabiła. Zabije mnie. Aj. O nie, dobra. Nie no, to te rzeczy trzeba śledzić, bo jak nie polecimy, to będzie przypał bardzo duży. Zostawcie mnie. Abym miecz swój miał. No zabrał mi łopatę. A nie, miał swoją sobie. Dobra, chłopie. No nie, dobra. Ja te rzeczy odzyskam już poza odcinkiem. Dobra, cześć, do następnego.